Witam wszystkich bardzo serdecznie na kanale JKTTK Official. Dzisiaj przed nami unboxing, o Jezu, trochę ciężkiej paczki od Black Horse. Jeżeli nie wiecie, to zostałam ambasadorką Black Horse'a, z czego bardzo, ale to naprawdę bardzo się cieszę, ponieważ to jest marka, którą używam od masy czasu, która jest ze mną praktycznie od początków posiadania własnego konia, a nawet trochę dłużej. Jest to również polska marka i tak jak mówiłam w unboxingu o Horse Cookies, bardzo się cieszę, że jest to taka firma, z którą mam takie dość przyjacielskie stosunki i bardzo cenię sobie takie współpracę. No i właśnie dzisiaj sobie otwieramy paczuszkę, pozbędę się, ciągnik jedzie, pozbędę się tylko adresu, żeby w razie czego nie było nic a nic widać. Ok, adresu się pozbyłam, teraz pytanie, chyba tak to, no tak, tu są takie dwie strzałki i chyba one pokazują, że tu jest góra. Dam radę, dam radę. Dam radę. Dam radę. Ogólnie to są, wiem dwie rzeczy, jakie tutaj są. I właśnie Wam powiem, że są tutaj dwie rzeczy, które wiem, a reszty nie wiem. Nie wiem, ile to jest też w sumie rzeczy, więc to może być ciekawe. Ale ja lubię takie paczki niespodzianki. Ja uważam, że paczki niespodzianki są zawsze super. I jak Gosia, czyli właścicielka Hayloftu, coś mi wysyła, to zawsze jej mówię, a za taką i taką sumę, no bo taka i taka suma mogę wydać, wrzuć mi jakąś niespodziankę. Ona dobra! I jest dobra. Co to jest? Folia! <laughs> Jej! Folia, okej. Mamy tu zabezpieczone rzeczy. Tak, żeby nic nie wypadło. Dobra. I teraz rzecz, która wiem czym jest, czyli biotyna. Jak widzieliście w foodbooku, ja korzystam notorycznie z biotyny, ponieważ biotyna jest naprawdę super, super tak naprawdę dla każdego konia i uważam, że każdy koń powinien, nawet z taką super sierścią i kopytami na przykład jak Dori, po prostu biotynę tak profilaktycznie używać. I od dzisiaj, już nie od dzisiaj, już jakiegoś czasu, nie wiem kiedy ten odcinek wyjdzie, ten unboxing, unboxingowy test, używam również dla Dori, nie tylko dla Parci, ponieważ w foodbooku pokazywałam na razie tylko i wyłącznie Parcie, ale również Dori dostaje. I ja tą biotynę po prostu uwielbiam, bo jest w formie płynu, ma taką super, minutka, miareczkę tutaj i ta miareczka jest bardzo fajna, ponieważ wystarczy tylko nacisnąć brzucho butelki i ona się napełnia i mamy tutaj 10, 15, 20 i 25 ml. Dodatkowo ona jest dość słodka, tak? Próbowałam w smaku.
Nie jest pyszna, ale jest dość słodka i konie ją lubią jeść. Lubią dodatki z nią. Nie umiem w polski. Polski trudny język. Boże, to było po rosyjsku. Nie, tylko nie rosyjski. I tak, uwielbiam ją. Jest super. I to jest jedna z dwóch rzeczy, które wiem, że jest, bo poprosiłam ją, żeby po prostu do... Poprosiłam ją, <laughs> to tak źle zabrzmiało. Poprosiłam panią, która ze mną rozmawiała, żeby wrzucać mi biotynę i resztę róbcie co chcecie, tak? Dobra. A co to mamy? O, torebka! Super, bo mi moja torebka, którą mam na szczotki, jest troszeczkę zmęczona życiem. I ja te torebki używam na szczotki z Black Horse'a. Super! Ej, super, bo będę miała nową, aż się zastanawiałam, czy kupywać. Jej, ekstra. Chodź tutaj. Amazing! Dzisiejszy unboxing jest sponsorowany przez Black Horse'a. Jej! <laughs> Lecimy dalej. Okej, co my tu mamy? Smar do kopyt. Tak? Maść do kopyt. O, super. Ogólnie jest teraz, moi drodzy... O, gąbeczka! Ale to fajnie wygląda zielone. Ja wam za chwilę dam przebitki. Ogólnie ostatnio jest tak, moi drodzy, sucho. Wiecie, że ja jestem zwolennikiem raczej takiego naturalnego nawilżania kopyt, czyli poprzez właśnie wilgoć w ziemi, ale no, nie mamy wilgoci w ziemi i nawet moje przelewanie wody ze żłobu niewiele daje i zaczęłam smarować kopyta kobyłą, bo naprawdę mają suche. Również <laughs> olejem z Black Horse'a. Nie pachnie jakoś szczególnie. Więc taki smar, maść do kopyt jak najbardziej. Super, ekstra, super, bo trafiło, trafiło. Jest to duże, jest to 500 ml. Ogólnie właśnie gadałam dzisiaj z sąsiedzie, czy musisz teraz robić remonty? Mam nadzieję, że tego nie słychać. Gadałam właśnie z panią, która ze mną gadała na temat właśnie ambasadorstwa, że wolałaby inne etykiety, bo inne niż czarne, inne kolorystycznie, a ja tak, nie, zostaw, czarne są świetne. <laughs> Mi się czarne podobają. Okej, następna rzecz. Jak to się nazywa? Siarczan do kopyt na wysychające, dla koni, które mają problemy jakieś grzybicze, czy problemy z gnijącymi strzałkami. To jest świetne, to jest moja trzecia butelka. Mam jedną butelkę, aktualnie nie korzystam, ale to jest taki produkt. Sole się nie przeterminowują. To jest sól, to jest siarczan i jest super. Jeżeli ktoś ma problem... Korek mi się zgubił. Korek leży, tu powinno być jeszcze korek, leży tam. <laughs> Jeżeli ktoś ma problem z koniem, który ma na przykład gnijące strzałki albo ma zbyt wilgotne strzałki kopyta, To jest świetne, to jest złoto, moi drodzy. U mnie Diana miała przez jakiś czas delikatnie podgniwalne strzałki i rowek strzałkowy. I naprawdę zaraz odeszło, zaraz tego nie było. Okej, a teraz tak. To wiem, co to jest, ale to Wam pokażę na koniec, bo to jest coś, co muszę Wam pokazać na koniec. Co to jest tutaj? O! <laughs> Różowa, różowa, różowa odżywka z Black Horse'a, glamurka, ja to nazywam, odżywka Barbie. Ja ogólnie odżywki te w sprayu właśnie od Black Horse'a uwielbiam, one są świetne, przetestowałam każdą i każda super działa. Więc jestem <laughs> bardzo szczęśliwa, zadowolona, bo tak, to jest super, to działa. Tylko ja przelewam z tych dużych pojemników w te małe, bo są po prostu mi wygodniejsze. Ale są naprawdę super te dwufazówki. One naprawdę działają i co jest najważniejsze, bo bardzo dużo osób krzyczy, że dwufazowe nie działają, dwufazowe nie działają, bo przecież woda i olej nie mogą się łączyć. Teraz się powstała emulsja, moi drodzy, tak to można nazwać, tak to można, tak to jest emulsja, chemia, podstawy chemii, moi drodzy, i teraz jak po wstrząśnięciu zaczniecie psikać, to olej i woda są jakby połączone i to będzie działać jako dwufazówka, a jak nie wstrząśniecie przed użyciem, to to nie będzie działać jak dwufazówka. I tak, super. Będziemy dzisiaj różowe. Pink! I teraz ostatnia rzecz. Torebeczka. I teraz ostatnia rzecz, moi drodzy. Ta rzecz jeszcze nie ma etykiety, ponieważ jest to rzecz, której jeszcze nie ma w obiegu, którą właśnie mamy my, ambasadorki, przetestować i nie ma właśnie do tego etykiety. Więc tak na razie pusto i licho wygląda. I co to jest? Wy to zobaczycie ten filmik dopiero jak właśnie ta odżywka będzie miała premierę. Już powiedziałam, to jest odżywka, będzie miała premierę. A my mamy właśnie za zadanie przetestować i sprawdzić, czy to się w ogóle do czegoś nadaje. O matko, to jest gęste. O matko, jak to ładnie pachnie. Ej, co wy na to, żebym ja to przetestowała na swoich włosach? Znaczy, no, nie powiecie mi teraz, ale ja to chyba przetestuję na swoich włosach. Ale ładnie pachnie, powąchajcie. Ładnie, co nie? <laughs> Ale ej! Ale mi się podoba. O, i to jest odżywka, której jeszcze nie widziałam tak naprawdę chyba u żadnej firmy. Czyli odżywka do spłukiwania, taka gęsta odżywka. Jeżeli macie kolosy, odżywki kolosy, takie dla ludzi, to to jest gęstsze, ale bardzo ładnie, podobnie pachnie. O matko.
Ej, już jestem zakochana. I to jest właśnie odżywka do spłukiwania. Ogólnie miałam tutaj dostać instrukcję, jak ją używać, ale dostałam informację, że drukarka się zbuntowała i nie chciała drukować, więc dostałam informację, jak używać na Messengera. I to jest tak, że możemy ją używać jako po prostu zwykłą odżywkę, jako odżywkę do porostu włosów, czy też jakby na sucho, bez spłukiwania, jako po prostu odżywka. I tak, będziemy ją testować we wszystkich trzech wersjach i również na moich włosach. Tylko u mnie <laughs> jest ten problem, że Dori niekoniecznie lubi, jak się jej majstruje coś przy grzywie. Oczywiście czesanie jest super, bo drapanko, warkoczyki spoko, ale rób wtedy, kiedy jem siano. Ale jeżeli chodzi o mycie, moczenie grzywy wodą, tym bardziej, kiedy jeszcze nie miałam okazji jej w tym roku do tego przyzwyczaić, przypomnieć jej, że to nie jest nic złego, może być ciekawe, ale wytestujemy, sprawdzimy. I muszę to też wytestować na swoich włosach. Koniecznie. Pachnie przepięknie, naprawdę. Ej, ale w sumie, skoro możemy używać na sucho, uno momento, muszę to rozbroić. Aha! Mamy inteligentne kliknięcie. No. Może tak jakby bardziej z bliska do Was podejdę. Rączka. No, musi się załadować. Tylko zaraz wrzucę sobie, o, kilogram tej odżywki. Proszę się wyostrzyć. O, właśnie. Ja mam ranki, to nie jest brudne. Nie chcę się wyostrzyć. Wyostrz się. O, to jest coś takiego. I zaraz przetestujemy. Wyostrzysz się na czapraki. Opa. Dobra. Zakładam, że nałożyłam za dużo. Ale zobaczymy, jak to ma być nie do spłukiwania, może być nie spłukiwać. To powinno działać i u mnie. Wiecie, ogólnie ciekawostka, fun fact, że pierwszy test Black Horse, jaki robiłam, to robiłam właśnie odżywkę i robiłam nie glamurkę, tylko oryginalną, czyli tą zwykłą białą. I też testowałam na swoich włosach. <laughs> Więc tak, o! O! Podoba mi się ten zapach, dobra. Rozgrzejemy. Ja zawsze mam tak, że rozgrzewam odżywkę we włosach, w dłoniach i próbujemy. Wiecie, jak to ma działać na końskie włosie, to i na nasze. To się dużo budową nie różni. I tu keratyna, i tu keratyna. Więc zobaczymy. Ej, wchłania się fajnie. Nie mam tu szczotki do włosów, mam tylko końską, ale końska jest trochę brudna. No i tak trochę niefajnie. Okej. Ja mam ogólnie trochę kręcone włosy, więc trochę podkręcimy to.
A, utrwalenie mamy loków! Jej! Ej, jak tak będzie dobrze, to ja będę tą odżywkę dla siebie, a nie dla koni. Walić konie! <laughs> Ej, super! Ej, włosy mi pachną. Oh my gosh! O! O! Ej, super jest. Super. I w ogóle jej nie czuję. Nie czuję jej teraz, czyli się wchłonęła. Ej, to super, naprawdę. Nie wiem, czy widać różnicę, ja widzę, bo ja widzę z bliska swoje włosy. Ej, nie, fajnie, naprawdę. <laughs> Jak ona będzie dalej pachnieć, to naprawdę, jak będzie taka dobra, to ja jej nie oddam dziewczynom. Nie, ja będę używać dla siebie. Jej, super. Dobra, moi drodzy, ja się już nie będę tutaj rozgadywać, zamkniemy ją. I czekamy, mam nadzieję, że sprawdzę zaraz pogodę, może jutro będzie cieplej. To może jutro zrobię test tej odżywki. Zobaczymy. Nie mogę się doczekać, jaram się. Okej, witam ponownie. Mam wrażenie, że jest za blisko. Lepiej. Dla Was to było kilka sekund, a dla mnie jeden cały dzień. Okej, dzisiaj się zrobiło troszeczkę cieplej. Dalej nie jest tak ciepło niestety, żebym mogła przetestować odżywkę na szyi, czyli na grzywie, czyli mocząc też szyję. Wiecie, pierwsze Dori nie za bardzo lubi, tak jak mówiłam, kiedy się jej wodą grzebie przy szyi. Ona w ogóle toleruje wodę, ale jej za bardzo nie lubi. I jest dość chłodno i nie chcę jakby jej przeziębić. Dlatego odżywkę przetestujemy tylko i wyłącznie dzisiaj na ogonie. I po pierwsze, co będę robić? Nie mam zwyczaju robić czegoś na odpierdziel, tym bardziej, jeżeli to ma być test jakiejś nowości, więc trzeba to zrobić dobrze, dobrze przetestować. Także więc pierwsze, co zrobię, to oczywiście rozczeszę ogon za pomocą odżywki z Black Horse'a Glamour? Nie, Classic. Rozczeszę. Dlaczego chcę wykorzystać do tego odżywkę, skoro za chwilę będę ją płukać tak naprawdę, tą odżywkę? Ja swoje włosy przed myciem zawsze czeszę po to, żeby się nie kołtuniły. Tak samo u Dori. Szanuję jej włosy, ona ma sporo tych włosów w tym ogonie, ale mimo wszystko dalej szanujmy te włosy. Ja chcę, żeby Dori miała piękne włosy, dlatego nie chcę potem się z nimi szarpać, kiedy nie będą się na przykład chciały po szamponie rozczesać, bo szampon to jednak nie odżywka. I dlatego najpierw rozczeszę za pomocą odżywki, oczywiście szczoty, ogon, następnie umyję szamponem, tak żeby pozbyć się i z rzepa, i z włosia wszelkiego brudu, żeby oczyścić ten włos, po to, żeby ta odżywka miała szansę wejść we włos, nie mając po drodze bariery w postaci brudu na przykład, po prostu tak, żeby jak najbardziej ułatwić jej działanie. I lecimy z tematem.
Chwilę poczekamy, aż przeschnie. I ogólnie jak ktoś się przyczepi, że tutaj dalej jest brudne, to to nie jest brudne. To jest gówniarzerski jeszcze ogon Dori, bo Dori jak się urodziła, to była kasztankiem. I ogon jeszcze został i nawet tu widać w górę, że dalej jest. I to też nie jest brudne, ona po prostu ma takie włosy. A że jej ogon za szybko nie rośnie, rośnie gęsto, ale nie za szybko, to jeszcze jej to zostało. Oczywiście to za jakiś czas zniknie, więc tak. Kto taki grzeczny koń? Kto taki grzeczny koń stoi dobrze? Nie rusza się, cio? Kto taki grzeczny? Ciudo koń, tak? Jeszcze do końca nie wyschło, ale już jest fajny efekt. Nie wiem, czy widać to na kamerze, jak to ładnie odbija ten ogon światło. Mam nadzieję, że to widać. I ogólnie ogon jest taki sypki. A jeszcze się nie skończyło wysuszać jakby. Jeszcze nie wyschło do końca. Czekam na efekt końcowy, ale zobaczcie, jak dla mnie już jest super, już jest wow. Dalej słońce mi świeci w telefon, nie do końca widzę, co wy widzicie. Nie, widać, widać, że się pięknie błyszczy ten ogon, super. Wow, a jeszcze dalej do końca nie wyschło. I tak totalnie przy okazji wytestowałam też maść na kopyta. Tylko Dori oczywiście już się poruszyła i jest piasek. Niestety nie mam gdzie nasmarować tak, żeby nie ubrudziła potem. Ale jest pięknie i się bardzo ładnie wchłania. Okej, to teraz ogon będzie trzeba rozczesać. Ja. Super. O, trochę na końcówce. O, on jeszcze jest wilgotny. Ej, super. Wow. Wow. Wow, jaka objętość. Super. Uuu. O matko, kocham tą odżywkę.
Ok, moi drodzy, jak widzicie, też się zakończył i zakończył się jak najbardziej pozytywnie. Powiem szczerze, że nie miałam dużych oczekiwań, muszę ją zamknąć, do tej odżywki, ponieważ dla mnie na początku wydawało się, że to jest po prostu taka zwykła odżywka jak do ludzkich włosów, a ja mam taki dość ambiwalentny stosunek do wszelkich odżywek. Po prostu zawsze uważam, że wszystkie odżywki pięknie brzmią, pięknie są opisywane, a tak naprawdę niewiele robią. Zobaczymy jeszcze, jak to będzie dalej grać. Oczywiście na bieżąco będę Wam opowiadać o tym na Instagramie, ale naprawdę z tej odżywki ubrudziłam ją. Minus, że nie ma etykiety, prawda? Że się szybko brudzi. Jestem naprawdę bardzo, bardzo zadowolona. Włos jest błyszczący. Nie wiem, czy to widać na nagraniach, ponieważ ich nie przeglądałam jeszcze. Włos jest błyszczący, jest jakby żywszy, ogon jest sypki bardziej. Ja potem już nie używałam odżywki do włosów, nie mam jej tu przy sobie. Potem drugi raz już nie użyłam tej odżywki. Tak jak mówię, ona mi służyła tylko i wyłącznie do tego, żeby rozczesać włosy przed myciem, żeby potem było właśnie, żeby się tak nie kołtuniły. I po tym jak po umyciu, po naoliwieniu, <laughs> na odżywkowaniu i spłukaniu i jak wyschły te włosy, przeczesałam, to naprawdę nie było problemu z rozczesaniem. Także jestem naprawdę bardzo zadowolona z tej odżywki. A tak jak mówię, ja mam dość ambiwalentny stosunek do odżywek wszelkich. I naprawdę dobra robota, Black Horse. Naprawdę dobra robota. Tak od razu za pamięci wspomnę, że szampon, którego używałam, to również jest oczywiście Black Horse. Ja jestem, jeżeli jesteście ze mną od praktycznie początku, to wiecie, że jestem ogromną fanką Black Horse'a. I to jest keratynowy szampon. Chyba miał być dla siwków, nie? Nie, nie jest podpisany dla siwków, ale jest keratynowy i go używam już drugi rok. I naprawdę jest super i kończy mi się ta buteleczka, muszę sobie zamówić nową, bo jak jest ciepło, to ja notorycznie myję Dori. Parci jeszcze nie myłam. Zobaczymy, jak to będzie. A jeżeli chodzi o tą maskę do kopyt, to też jestem naprawdę bardzo z niej zadowolona. Bardzo łatwo się nakłada, bardzo ładnie się rozprowadza i dość szybko się wchłania. I teraz z tego, po co patrzyłam, zostaje na kopytach, więc naprawdę super. Zobaczymy, jak tam z nawilżeniem i tak dalej. Bo jak wiecie, ja zazwyczaj nie używam rzeczy do Wspomagania kopyt od zewnątrz, tylko staram się robić to jak najbardziej naturalnie, czyli od wewnątrz oraz od zewnątrz, po prostu żeby te kopyta łapały trochę wilgoci, żeby były elastyczne, a nie kruche, ale z racji, że mamy takie susze, jakie mamy, czyli no nie ma skąd te kopyta łapać wilgoci, to jak najbardziej posiłkuję się preparatami do kopyt. Ja Wam bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie. Życzę Wam miłego dnia i moi drodzy, no cóż, na razie.